Wybaczcie, to nie było z mojej winy. Tym razem. Coś nowego, nie? No, co ty robisz, kretynie? Tu nie można kliknąć żadnego przycisku, bo on od razu robi jakieś dziwne przewroty a la Michael Jackson. Ale okej. No i łepek. 13? Już było w... LOL. Lepiej niech nikt mnie nie goni. Monitoring. Ale okej, niech będzie, niech będzie, o. Z tym moglibyśmy mu uciec, ale... Ale okej, niech będzie. Dobry wieczór.
Należy natychmiast odnaleźć człowieka odpowiedzialnego za tę zbrodnię. Wszyscy wojskowi po służbie mają rozkaz zgłosić się do dowódców swoich oddziałów.
To ty za to odpowiadasz, prawda? Śmieciu.
Przeszukać każdy pokój, każdy magazyn, każdy zakamarek. Aresztować wszystkich podejrzanych.
Co jest?
Przełącznik nie działa.
Wszelkie metody dozwolone. Chcę go dostać żywego lub martwego.
Dawaj, śmieciu. Pięknie. Nie chcę wiedzieć, co on tam robił.
Przełącznik nie działa.
Życie jest piękne. I szczęśliwe? Dzielimy je z wami od początku. Najdoskonalsza korporacja cieszy się, że może dzielić raj wspólnie z wszystkimi. Nie wiem, co tam robi ten płód. Papierosy. M. No, co fajnie, że to tak jest, tylko... Nie mogę na przykład tego zniszczyć? Coś tak tu. Bo nie mam niczego do szukania.
Nie, tam nic nie ma i tak. To bez różnicy. Ten komputer? No właśnie, komputer. Haksowanie, jak dawno tego nie było. O, wyszło za pierwszym. No, a tu już nie. Czy tu ja użyłem tego, nie? No i pięknie. No dosyć szybko to poszło. Czemu rzucasz ciałami, śmieciu? Macie nie uczyła, że jedzeniem się nie rzuca? Jeszcze 18. Shelter Gory. Gory. Dobra, puśćmy sobie to.
Ogłoszenie dowództwa. Po zakończeniu ćwiczeń należy zabezpieczyć i oczyścić broń, a następnie odłożyć ją na stojak.
Tak to ja nie będę słuchał. Bo po co?
Nieprzestrzeganie tych zasad skutkować będzie tygodniowym zakazem wstępu do baru.
Wow, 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 wow. Znamy się? No. Śmieciu. Są ukryte drzwi. W sekcji technicznej ukryte drzwi. No to fajnie. No oczywiście oczyszczanie, no jak żeby obok koszarów przedostać. Jakże mogłoby być inaczej, jak nie oczyszczanie. No już. Ią. Ią. Okej. Już.
Okej.
Okej, wracam do sekcji technicznej.
<laughs> Zgadza się ze mną. Okej. PDA zaktualizowano. No, ty musisz zdechnąć. Przykro mi, kolego. Poganiacz. Nie chcę poganiacza. I co tu mamy? To jest? Nie chcę. Broń. Poganiacz, tak? Poganiacz. Ja nie chcę poganiacza. Okej, dobra. To idziemy tam na górę, bo chyba to jest jedyna porządna droga. Znaczy, jedyna droga, która doprowadzi nas tam, gdzie chcemy. Tak, myślę. A przynajmniej jest jakaś tam różnorodność przeciwników, chociaż z czasem tych zwykłych, tych takich ludzi normalnych jeszcze w miarę, znaczy w sensie normalnych. Chipset, wybierz chip za pomocą. Okej, szefie. On. No ej. Zasilanie włączyłem, tak? Tak. Chipsety to jest normalna działka informatyków, to. Gdzie?
No tak. Ty chcesz mnie poganiać, ciulu. Masz ryj jak rozbity Messerschmitt. Nie wiem, co to jest Messerschmitt, prawda? Oj, pięknie. Co prawda finishera nie było. Bo bieda. Wydawało mi się, że słyszę kolejnego. Takie dziwne wrażenie miałem. Bo myślałem, że... A jednak i tak muszę walczyć. Kurde, dobra, mogłem go zabić. Wcześniej, ale... Ale okej, już jolo. Dobra, dobra, dobra. Jest źle. No nie, w sumie nie jest aż tak źle, jak myślałem. No, zdychaj, zdychaj. O, pięknie.
Okej, naboje do pistoletu. Nie chcę pogniatacza. Chyba znowu mam ten Firluk, czy jak to tam się zwało, nie mam pojęcia, na czym to polega dokładnie. Ale ci są silni. Silniejsi od tamtych. O no nie. Coś to samo. Silniejsi od tamtych poprzednich. Tych takich mutantów. Ze skrzydłami czy tam. No i teraz pewnie będzie, jak wydostaniemy się stamtąd i się pewnie znając życie okaże, że tamta część schronu też jest zarażona. To pewnie będziemy musieli ratować Karolinę, czy po prostu iść sprawdzić, czy jej nic nie jest. Tak mi się przynajmniej wydaje. Znowu ZW. Okej, wiele ludzi próbuje być śmiesznych, będąc tak naprawdę tępymi idiotami. Tępymi. Ale okej, no. Chyba nie jest najlepszy dzień na nagrywanie, ale okej, mniejsza o to. Mniejsza o to. Przejdę się tu. Tak profilaktycznie. Tu mamy tylko rurę, więc nic potrzebnego. Ja mam swoją siekierę i żyję. Tak, otwórz. Sezamie, otwórz się. Strasznie coś przycina fraps. O, nasz stary znajomy. Którego zabiliśmy już paręnaście razy. Czy parędziesiąt już. No, jeszcze tylko 10 poobcinanych części ciała i wygrałem życie. <clears throat> Czy jest zablokowane? A no popatrz, faktycznie. Schodami w dół. Bo my przyszliśmy stamtąd, nie? Tutaj się nie dostaniemy. Więc schody w dół. Schodami do piekła. Chociaż tu już jest pewnie poziom 600. 600. No.
Tu mamy ogień. Cały czas coś nam blokuje drogę, no. Czy to nie jest straszne? No i padłeś. O, jeszcze tylko 8. 8 części ciała. Ogień zgasł. Został ugaszony. Ale okej, dobra. Co to jest? Niech się tam spali gnój. Ciekawe, co powoduje tę zarazę. Ciekawe, co powoduje tę zarazę. Znaczy, bo to jest zaraza, no.
Czysto.
Czysto, teren zabezpieczony.
Nie da się ukryć.
A jeśli nie, to mam to głęboko w dupie.
Zachowaj to dla siebie, nowy! Cholera jasna, nie dość, że otaczają mnie wariaci, to jeszcze debile!
No, strzelaj, baranie. A, to tak to działa, to jest strzelba. Nie, to ja nie chcę wymieniać strzelby. Nie chcę karabinu. Tu mam iść? I chyba tak. A jak nie, to jola. Czemu w ogóle ten doktorek z niej nie pogada, powie, że jest Albert Tokaj. Walił go pies.
No okej, tędy nie przyjdziemy, więc... Nie rozumiem, po co tu weszliśmy. Nie, ale okej. Powiem szczerze, że kiedyś bardzo chciałem zagrać w tę grę. Szczególnie, że miałem rączkę. Że miałem jazdę na polskie gry. Naprawdę, jakoś tak mnie wzięło na polskie gry, chciałem w to zagrać. Ale że pieniędzy nie było nigdy, znaczy jak już były, no to nie chciałem się tego kupować, tylko kupowałem coś lepszego. Znaczy no lepszego w sensie, że nie wydawałem na pierdoły. Znaczy i tak wydawałem na pierdoły. Czy to jest słodycze, jakieś CD actiony. No głównie na słodycze. No znowu, znowu. Teraz to już się bardziej oszczędza. Jak już to się od czasu do czasu kupi jakiegoś bundla, czy Humble Bundla, czy Indie Bundla, czy nie wiem, Bundle Star. Ale to też tak nie za często. Czy jak jest jakaś fajna premiera, to sobie kupię, to szczególnie za Naruto tylko. <laughs> Już? Czemu się nie mogę ruszyć? Szefie! O, dobra. Ta gra ma ze sobą jakieś problemy. No! Nic nie może zrobić. System walki tutaj się, tak jakby nie patrzeć. To się strasznie różni na przykład od Outlasta. W Outlaście ci wariaci też byli w Outlaście. Tym bardziej to było... To też było nierzeczywiste, bo był duch. Dobra, idziemy tam. Idziemy prosto. W Outlaście też byli wariaci, no ale w Outlaście byli bardziej normalni. W sensie ludzcy. Znaczy... Tak, eksperymentowali na nich, to logiczne, ale dalej w miarę przypominali ludzkie istoty. To na przykład ten bardziej przypomina tego grubego. Był znienawidzony przez wszystkich ze względu na swoją masę. <laughs> Syp śmieci otwarty. No i fajnie. Nie myślę, że będę musiał tam zejść. No ryzyko pożaru chyba to.
Co tu robisz? Stać! Powiedziałem stać! Nawet o tym nie myśl.
Tak myślałem. Czyli jednak do sypu śmieci musimy wejść. Jakoś nie za bardzo mi to odpowiada. Ktoś ciało rusza. No, przydałoby się kamera z noktowizorem. Ale okej. Okej, okej. Kup se klej. Łom, nie chcę łomu. Jacka Danielsa chcę. Coś czuję, że tu czeka na nas coś niemiłego. I co teraz? Te beczki przeszkadzają. Czyli tak tam chyba byśmy nie mogli przejść za bardzo. Aj. Ciało? Punkt kontrolny. Czy mam punkt kontrolny?
Czemu się dopiero teraz włączył punkt kontrolny? Czemu to jest czaszka? Czemu noga? Patrzcie. Noga z kolanem.
Co?
Zaczyna mi odbijać. Jest nic. Mówiłem. To nie było nawet straszne. Jezu, tego się bardziej wystraszę.
Boże. To musi być jakaś epidemia.
No coś szybko poszło. Czemu biegniesz? A, można dwa razy kliknąć.
Pamiętaj, regularne badania są obowiązkowe. Internista, dr Radomski oraz psychiatra dr Tokaj przyjmują pacjentów codziennie od 8 do 16.
Tak. Tak. Psychiatrzy są strasznie nielubiani. W takich zakładach. Przy takich schronach. Ale okej. Niech będzie. Co tu mamy?